Możesz zabrać człowiekowi wolność, możesz zniszczyć jego ciało, ale nie złamiesz jego umysłu, jeśli nauczy się panować nad sobą. Historia zna wiele niesprawiedliwości. Rubin Carter, bokser, który spędził prawie dwadzieścia lat w więzieniu za zbrodnię, której nie popełnił, mówił: Nie uznaję istnienia więzienia. Dla mnie go nie ma. A w Polsce? Tomasz Komenda, niewinnie oskarżony, kilkanaście lat w więzieniu. Później odszkodowanie, ale zdrowia i życia nikt mu nie oddał. Tak działa niesprawiedliwość. W takich sytuacjach ciało cierpi, życie się wali. Ale stoicy mówili jedno: umysł zawsze jest twój. To w nim możesz budować wolność, nawet gdy świat zewnętrzny jest więzieniem. Nie każdy z nas jest Jezusem czy Epiktetem, ale możesz zacząć małymi krokami, ćwicząc odporność tam, gdzie życie cię codziennie testuje. Hejt, kłótnia, niesprawiedliwa krytyka. To twoje mikrowięzienia. Jeśli tam nie oddasz panowania nad sobą, nikt nie złamie twojego ducha. Ciało można zranić, ale umysł, jeśli go wzmacniasz, pozostaje nietykalny. A ty? Powiedz w komentarzu, gdzie dziś nie oddasz kontroli nad sobą?